Czy będzie słychać, ale patrzcie, bardzo potężny jakiś okrągły przedmiot. Dobra, jest szansa, że będzie moniak. Ale zobaczcie, na razie jest 2-0. O, ja go kręcę, powiem wam, ja tu muszę na górę patrzeć, żeby mi coś na łeb nie spadło. O tu. Dla odmiany śnieżyca! Juhu! <laughs> Ja pierdzielę. Moi drodzy, toż to szok! Totalna zmiana terenu. Ale nie, że gdzieś indziej jestem, tylko po prostu teren się zmienił. Wycięli, powiem wam, w koło strumyka las. <laughs> Po telinie pewnie wycięli to. I nie poznaję dosłownie miejsca. Tam były takie gąszcz krzaki. Mówię, tam pochodzę, bo nie szło machać. To dzisiaj coś wymacham, ale nic nie wymachałem. Za to idę tutaj w stronę lasu i wymachałem chyba pierwszą, zobaczcie, krągłość, która jest tutaj. Na pewno ją walnąłem i powiem wam, że mam. O, jak pięknie. Zaczynam złotem Weimaru dzisiaj. Ale super, taka leśna patyna. Zaraz zobaczymy. O, dociera się. Tutaj drasłem, tu drasłem. Ale jest pierwszy moniak, także powiem wam, fajnie zacząć złotą monetą. Aha. I do następnego dołka. W ogóle jest fatalne warunki. Wieje, pizga, śnieg, styropian. Wszystko co możliwe. Dobra, jeszcze dołek nie zakopany. A tu jest jakby o wiele gorszy sygnał, o wiele. No taki właściwie na arseniaka. Ale mówię, spróbujemy, może jakiś fenol, może 5 fenoli. Zaraz zobaczymy, co tu się kryje. A może po prostu koks. No jest tam. Tu była Weimar. A tutaj co będzie? Na pewno kupa korzeni. O, jest gdzieś tu. A, to powiem wam. No wiadomo, Talarus Hubertus. Często spotykany denar myśliwego, czy jak tam. Także do następnego. O, ja go kręcę, powiem wam, ja tu muszę na górę patrzeć, żeby mi coś na łeb nie spadło. Taki wiatr wieje. Ale zobaczcie, na razie jest 2-0. Ale nędza. Ale nędza, ale jest krągłość. Patrzcie.
Nie wiem, co to jest. Czekajcie chwilę. Dobra, nie mam pojęcia. Nic nie widać. Jest krążek. Za mały na dwa fenole, za duży na fenola. Może helerek jakiś, nie wiem, ale może na zdjęciu będzie lepiej widać, jak się domyję. A ja ruszam do następnego dołeczka. Nie mogę rozpoznać miejsca, gdzie w tamtym roku dwa grosze z międzywojnia. No zobaczcie, tu już na pewno nie dalej. I tu kurde, chyba tutaj to było, no tak wycięte, że normalnie trudno jakiś punkt odniesienia teraz mieć. Pamiętam, że to były takie płaskie te tutaj ze skarpy, no i albo tam, <coughs> ale dobra. Tutaj bardzo słabo, nasza przyjaciółka, obrączka. Co może być pod takimi drzewami? Jest jakaś dziwna, powiem wam. Nie będę się już rozwodził nad nią dłużej. PL, czyli Polska, ale chyba jakaś starsza ta. Nie taka typowo jak te nowe. Dobra, któryś tam rok. No i lecę dalej. Dobra, jest szansa, że będzie moniak. Czekajcie, gdzie on był? A tutaj, dobra. I to jest moniak. Co prawda PRL. O, należał mi się ten moniak w przeddzień moich urodzin. A właściwie przed 3 dni. No ale dla was to już, kto tam wie, kiedy ja się urodziłem, to już jest dawno po tych urodzinach. Także za wszystkim, którzy mi tam składali życzenia, bardzo jeszcze raz dziękuję. No i cóż, mamy już 3 monety. Jednej brakuje tylko do normy. Zobaczcie, ten las to był aż tam. <laughs> Ja jestem totalnie zdezorientowany. A tutaj gdzieś to międzywojnie bliżej strumyka było, ale wydaje mi się, że gdzieś tu i w takim celu tu przyszedłem, żeby tu międzywojnie może walnąć. No dobra, do następnego. <laughs> A ja wziąłem drona. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, ale patrzcie, taki mierny sygnał. No jak to nie będzie plastikowy guzik, to żaden nie będzie chyba. Ale to chyba nie jest plastikowy guzik. Taki normalnie. Ale że tu tak sygnałów nie ma. Dużo żelaza jest, powiem wam. Cały czas brzęczy żelazo. Tutaj nie ma nic. Chyba nie ma nic, a może coś jest. A tak mi łzy płyną do oczu, że normalnie nie jestem w stanie na to patrzeć. Gil za gilem, powiem wam. No masakra. Jedno ciemne przed nami, czyli następny front, bo to z zachodu idzie. Tamten poszedł tam, mamy teraz słońce z wiatrem takim. I mamy pocisk taki stary, patrzcie, ołowiany. Ten się nie rozplaszczył, bo już jeden taki mam rozplaszczony, jakiś tam łuski mam, no nie pokazuję wam tego. Nie chce mi się wyciągać kamery nawet w tym wietrze.
Do tych łusek mauserowskich, bo tutaj pepeszy to raczej na razie nie znalazłem. No i takie tam, dobra. Otóż, moi drodzy, jestem na polu. Tu jest też takie pole i jeszcze tam jedno pole, ale tam jest zasiane. <clears throat> Chodziłem tam z Robertem Swerczykiem latem. Kto pamięta, zapraszam oczywiście na mój kanał, na starsze filmy. Wszystkich nowych widzów zapraszam na kanał do Roberta Swerczyka. Wykopki w Anglii. To coś innego sobie tam zobaczycie. Oczywiście wszystkich zachęcam za te kile, za to wszystko do pozostawienia nagrody dla twórcy, czyli łapki w górę, subskrypcję, jakiegoś komentarza. A chyba tak wieje, że nie wiem, czy będzie słychać, ale patrzcie, bardzo potężny jakiś okrągły przedmiot wyskoczył. Co to jest? No na pewno nie medal. Powiem wam, że taki placek. Tutaj na środku taki dzióbek. Zaraz zobaczymy. A, prane dopiero było. A, dopiero co prane było po ostatnim wypadzie. Nie wiem, co to jest, ale jest bardzo ciężkie. Tu jakby zaczep był. Spróbuję dotrzeć, ale tam raczej nic na tym nie ma. Z tego, co widzę. No, natomiast powiem wam, że taki kawałek chyba tego mosiądzu albo miedzi. Bardzo ciężki placek taki, nie wiem, co to jest. Dobra. A tym razem Lafenol. <laughs> Lafenol. I mamy fenola. Bez fenola z cesarstwa nie wracam. Zaraz prędzej mnie tu wywieje, niż tu zostanę. No tak wieje potężny, chyba najsilniejszy wiatr w tym roku.
I nie max na nie. Zaraz.
Jest sygnał, jest bryłka, a w bryłce widziałem półokrąg. O tu. Kurde, te rękawice. Dobra, mamy guzik. Nie mówię, że zwykły, bo już nieraz mówiłem, że zwykły, a coś tam było i tutaj jakby tu coś jest, powiem wam na tym. To już widzicie na zdjęciu, łóżka nie ma. I powiem wam, że ja wracam zaraz tam w dół do tego lasku, bo normalnie czuję, jak wiatr przez te warstwy moje wszystkie do skóry przeszywa mnie. Tam te linie idą, ale powiem wam, to jest takie wrażenie, jak ten wiatr wieje po nich, jakby samolot tak nadlatywał gdzieś. Takie I to tak cały czas jest dzisiaj. A ja patrzcie, nawet głęboki dołek. Sygnał nie był taki obiecujący. Niemniej coś wyjąłem okrągłe. I też jakoś tak na PRL-a to nie bije, a to będzie na pewno PRL i to 50. Jakiś taki ton, może przez tą czapkę tak dziwnie daje. Oczywiście 49. Także, panie Antoni, 49. Pozdrawiam pana Antoniego Pietkiewicza. Dużo zdrówka, dużo szczęścia, dużo radości w tym roku życzę. I obyśmy jak najdłużej się spotykali, panie Antoni. Także pozdrawiam jeszcze raz i do następnego dołka. Może was to zdziwić, że tak mówię w tym roku, ale to tak naprawdę pierwszy film w tym roku, który nagrywam w nowym roku. Pierwszy raz jestem w terenie w nowym roku, także dla mnie wszystko odliczy się od dzisiaj, co znajdę. Od dzisiaj, nie? Bo mamy, dla mnie to jest początek roku, tak jak powiedziałem. No i proszę, jest druga. Aż się dziwię, że tak mało dzisiaj. Ta już jakaś nowsza. Nowszy model. No dobra, tam widzicie na zdjęciu. Zaraz będę kończył już, bo czas się kończy. No i tyle, no norma jest, nawet ponad normę. Został mi jeszcze kawałek, także jakby co, to do następnego dołka. Kurde, taką krechę ryłem. Zobaczcie, sygnał cały czas miałem. Nie mogłem tego wykopać, aż w końcu wykopałem. Pewnie PRL na 100%, o jaki ładny. 10 groszy.
Ale jakie ładne. Zobaczcie. Nawet datę widzę od razu. 7-4. 7-4. Pozdrawiam wszystkich. 7-4. No i ja prawie koniec mam. Zobaczcie, jestem już w miejscu, gdzie zaczynałem prawie, że tam idę jeszcze, gdzie te złote Weimary były może. A nuż widelec. Coś tam trafię. Patrzcie, zdaje się, że to nie koniec. <laughs> To był sygnał, próbowałem tą kłodę odkopać, nie da rady. Dobra, kopię, kopię, chłopie, kop pod kłodo, kłodo. I to. Patrzcie. No jeden jest, ale krągłość jakaś chyba, tylko... Nie, no ja pierdzielę. <laughs> Ale zmyłka, no. Dobra, ale to ładnie biło. Nieraz biją ładnie te talarusy, Hubertusy, nieraz totalne dno. Ten był ładny akurat, no ale dobra. Do tych łusek, co tam przed ostatnim filmem znalazłem. Czekajcie, przed ostatni film to był? Czy ostatni? Ja już zapomniałem. To by chyba ten pasował pocisk. O. Bo to jest taki z Browninga tego działka. 12 to 7 mm, jak się nie mylę. Ja oczywiście nie biorę tego. Ląduję tam w strumyku na dole tego wąwozu. Do widzenia. Pięknie bił, no ale niestety nie klamra, nie moneta, tylko taki pocisk. Jak widzicie, czekajcie, trzeba go wyłączyć. No jak widzicie, co nie ma co na co patrzeć, widać co jest. Młotek, no. Stosunkowo niedawno chyba zgubiony, bo ma jeszcze trzonek i tu ma jakieś bicie nawet na górze. Może wezmę taki młotek. Dobry młotek, powiem wam. Jak widać, ja już w totalnie innym miejscu. Tam widzę, straż pojechała, tam daleko, gdzie ja też mam te tereny do chodzenia. Strasznie wieje, pewnie drzewo jakieś walnęło. Ale nieważne, bo ja tu jestem na takim ugorze, dochodząc do auta, chyba mam ostatnią dzisiaj krągłość. Taki kawał przeszedłem, ale idę, to mówię, nie wyłączam wykrywacza. Zobaczcie. Jest na 100%. Teraz pytanie, co? Co to będzie? O! 5 groszy 49. Ja pierdzielę. Dzisiaj tak bardziej PRL-kowo widzę wyszło. Fenole tam chyba tylko dwa. Tak? Dwa? Nie wiem. Trzy chyba.
No, także, no, ale mam jeszcze, powiem wam, te 200 metrów, także nie kończę. Dla odmiany śnieżyca! Juhu! <laughs> Ja pierdzielę, ja pierdzielę, jaką ja wybrałem pogodę na te wykopki. Zobaczcie, jakie te grube płaty śniegu jadą. No, może być ta zima jeszcze, powiem wam. Patrzcie, jak to wygląda. <laughs> Dobra. Dobra, zostało ledwo tam 50 metrów do auta. Wyłączam sprzęt, bo to już nie ma sensu. To nie jest, powiem wam, przyjemność takie chodzenie w takim czymś. No ale ja już miałem takie parcie, bo dla was filmy są cyklicznie co te 2 dni, a ja już po teraz tydzień nie chodziłem i miałem takie parcie na wyjście w teren, że mówię, choćby skały srały, to ja idę. No i zobaczcie, skały srają i ja jestem w terenie <laughs> i jest tragedia, także dzisiaj było to, co było. Ponad normę było, ale tak czuję, że jakaś taka lekka nuda była, bo nie było czegoś takiego, wiecie, wow, nie? Ale absolutnie nie marudzę, wypad był super, ja teraz wracam do ciepłego domku, na ciepłą herbatkę sobie, na obiadek jadę i jest, powiem wam, jestem spełniony, jest super po prostu. Organizm dostał to, co chciał, także pozdrawiam was gorąco, uśmiechu życzę <laughs> i zapraszam oczywiście do następnego filmu, bo z tego chyba będzie jednak jeden film, także trzymajcie się, na razie w taką piękną pogodę. <laughs>